So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Siemano mordeczki, z tej strony Mentorski i witam was dzisiaj w odcinku z GTA Online. No, z tego co widać na ekranie to chyba nie bardzo. Sprawa wygląda <laughs> następująco. Wczoraj na live'ie koło godziny 20, myślę, plus minus 20 była. Gramy normalnie w GTA jak zawsze z ekipą, z ludźmi z live'u. Świetna zabawa, wszyscy dobrze się bawią. Idę po herbatę, zapalić papieroska w przerwie na live'ie, wracam, a na ekranie wiadomość taka, jak teraz widzicie na swoich ekranach. No i <laughs> przyznam się szczerze, nie wiem co z tym zrobić. Bana dostałem kij wie za co. Nie mam pojęcia za co. Pieniędzy nie brałem od ludzi z lobby jakichś, nie mam pojęcia o co tutaj chodzi, bo głównie za to pewnie bany się sypią. Żadnych modów nie wgrywałem póki co na GTA, choć miałem szczerze w planach na single playera, bo wiem, że jest to dozwolone. Na online nie wolno modować, nie modowałem, nie miałem nic wgrane na kompie związanego z jakimkolwiek cheatingiem w GTA. Co tam się stało? Nie mam pojęcia. Mam tutaj telefon z przygotowanym numerem do Rockstaru. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie. Chciałbym, żebyście zobaczyli ten numer, ale chyba nie wyjdzie. No i dobra, dzwonimy, tak? Nie zwlekajmy, zobaczymy, czego się dowiemy w tej sprawie. <clears throat>
Witaj. Dziękujemy za kontakt z pomocą techniczną Rockstar Games. Prosimy mieć na uwadze, że rozmowa może być nagrywana w celach kontroli jakości i treningowych. W przypadku problemów technicznych wciśnij 1. W przypadku problemów z kontem wciśnij 2. W przypadku problemów z kartami Shark wciśnij 3. W przypadku innych problemów prosimy udać się na naszą stronę pomocy technicznej pod adresem support.rockstargames.com.
Wydaje mi się, że to problem konta, ale być może też techniczny po stronie Rockstaru, bo nie wiem, o co chodzi.
Prosimy upewnij się, że posiadasz swoją nazwę konta Social Club lub nazwę na platformie, na której grasz, a także numer zgłoszenia, jeżeli kontaktowałeś się z nami wcześniej.
Dzień dobry, dziękuję za kontakt z pomocą techniczną Rockstar. Czy mogę pomóc?
Witam pana uprzejmie. Z tej strony kłania się marszałek Mateusz i dzwonię do pana dzisiaj z takim tematem. Nie wiem w ogóle, jak do tego podejść. Wczoraj na wieczornym moim streamie, bo przyznam szczerze, transmituję wieczorami bardzo często GTA Online na swoim kanale na YouTubie. Poszedłem do kuchni, <laughs> autentycznie taka sytuacja, jak najbardziej mam to nawet zarchiwizowane na nagraniu na YouTubie. Wychodzę do kuchni, wracam, a na ekranie pojawia się komunikat, że moje konto zostało zawieszone na mniej więcej okres miesiąca czasu. Ponadto zostanie ono w całości zresetowane. Nie mam pojęcia dlaczego, szukałem informacji na mailu. Niestety jest tam bardzo ogólnikowo podane, że został złamany regulamin i jest tylko link do całości regulaminu, nie jakiegoś konkretnego zapisu. Na ten moment mogę powiedzieć, że konto nie było modowane nawet pod jakieś YouTube'owe filmy, nie wgrywałem tam żadnych plików, nie zmieniałem nie wiem czego, obiektów, samochodów, prawda, żeby tam jakiś inny content spróbować nagrać z tej gry. Nie korzystałem z żadnych money lobby, no nie wiem naprawdę, o co chodzi, za co został mi ten ban przydzielony i chciałbym zapytać, co mogę z tym zrobić.
Proszę pana, moje pierwsze pytanie, czy pan kontaktował się z nami wcześniej w tej sprawie?
Niestety nie. Jak mówię, sprawa jest dość świeża. Wczoraj wieczorem się to stało. Nie miałem już możliwości niestety wczoraj zadzwonić, bo wyczytałem, że do 20 przyjmują Państwo połączenia telefoniczne.
Dobrze, czy ja w takim razie mogę prosić o podanie nazwy konta Social Club?
Jak najbardziej. Potrzebuje Pan mail czy nick?
Bardzo proszę o podanie. Proszę o podanie nazwy konta.
Mentorski.
Proszę chwilę cierpliwości. Mogę jeszcze prosić o potwierdzenie adresu e-mail powiązanego z tym kontem Social Club?
Jak najbardziej. Dyktować?
Tak, poproszę. Wystarczy, że pan powie. Dobrze, dziękuję za przekazaną informację.
Dziękuję.
Proszę chwilę cierpliwości.
Tak, ja mogę potwierdzić, że to konto jest w chwili obecnej zablokowane. W chwili obecnej pan kontaktuje się z pomocą techniczną Rockstar.
Mhm.
My w pomocy technicznej nie dysponujemy zbyt wieloma informacjami na temat banów. Wiemy jedynie, że bany mogą być skutkiem takich czynników jak na przykład używanie modyfikacji w GTA, nadużywanie mechaniki gry, czy też manipulacja chronionymi danymi i kodem gry. Może też to być wpływanie na jakość rozgrywki prowadzonej przez innych graczy. Niestety my w pomocy technicznej nie dysponujemy innymi informacjami na temat banów, więc ja nie jestem, po prostu nie mam możliwości, żeby podjąć jakiekolwiek działania w związku z tym banem, który został nałożony na pana konto. W pomocy technicznej dysponujemy jedynie takimi informacjami, że wszystkie decyzje odnośnie zawieszeń blokad dostępu do GTA są ostateczne, one nie podlegają odwołaniom.
Mhm.
Ja bardzo chciałbym panu pomóc, natomiast my w pomocy technicznej nie zajmujemy się tego rodzaju sprawami.
Mhm. W takim razie przekieruje mnie pan gdzieś? Połączy mnie pan z innym działem?
Niestety my jako pomoc techniczna nie dysponujemy żadnymi danymi kontaktowymi do osoby czy też działu, który zajmowałby się takimi sprawami. Bardzo mi przykro.
To przepraszam, co w takiej sytuacji mam rozumieć, mogę zrobić?
No my jako pomoc techniczna nie jesteśmy nic w stanie z tym zrobić, proszę pana, bardzo mi przykro.
Rozumiem, ale chyba jest pan mi w stanie udzielić jakiejś informacji, co powinienem zrobić.
Jedyną informacją, jaką dysponujemy w tej sprawie, jest to, że wszystkie decyzje dotyczące zawieszeń i blokad są ostateczne, nie podlegają odwołaniom. Przepraszam.
Proszę pana, ja mam całą rozgrywkę na tym koncie uwiecznioną na nagraniach na YouTubie, bo było to transmitowane na żywo. Nigdzie nic nie było złamane, żaden zapis regulaminu, co jest jak najbardziej zarchiwizowane na nagraniach, mogę je jak najbardziej udostępnić. I no, dlaczego konto zostało zablokowane i no, nie chce mi pan nawet udzielić informacji, z kim mogę się skontaktować, żeby to wyjaśnić.
No,
Jakiś no, dział techniczny na pewno państwo od tego mają, prawda?
tak, ja doskonale to rozumiem. Tak jak powiedziałem panu wcześniej, pan kontaktuje się z pomocą techniczną, my nie dysponujemy szczegółowymi informacjami na ten temat. My nie mamy dostępu do takich informacji, więc ja nie jestem kompetentny w tej sprawie, żeby panu udzielić odpowiedzi. Z punktu widzenia pomocy technicznej bany nie są sprawami technicznymi, my nie zajmujemy się sprawami.
Tak jak już powiedziałem, rozumiem to, co pan powiedział, że nie dysponuje pan informacjami. Rozumiem to jak najbardziej, dlatego proszę o poinstruowanie mnie, z kim mam się skontaktować lub gdzie mogę zasięgnąć informacji, co mogę zrobić, żeby wyjaśnić tą sprawę.
Niestety my jako pomoc techniczna nie dysponujemy żadnymi kontaktowymi w tej sprawie. Tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie decyzje odnośnie zawieszeń i blokad dostępu z GTA Online są ostateczne, nie podlegają odwołaniom. Czy ma pan jakiś problem techniczny niezwiązany z banami?
Nie, proszę pana, no zapłaciłem za to i zostało mi to, proszę pana, zabrane. To naprawdę rok czasu minęło na rozwój tego konta. Mój znajomy z okolicy, również z Bielska Białej, może to jest jakiś problem po państwa stronie z adresami IP z tej okolicy, również został zablokowany i również, bo przyznam szczerze, nagrywam tą rozmowę tak samo jak państwo ze swojej strony. I widziałem u niego na nagraniu, że po prostu konsultant przyjął od niego zgłoszenie i przekierował to do zespołu techników, którzy mieli sytuację wyjaśnić. I po okresie dni 4 została mu ta blokada zdjęta. Dlaczego w tej sytuacji nie możemy postąpić podobnie?
Dobrze, dziękuję za przekazane informacje. Pana sprawa zostanie przekazana do działu technicznego i 31 @wp.pl, tak?
Jak najbardziej.
Dobrze, w takim razie skontaktujemy się drogą mailową. Proszę o cierpliwość. Dziękuję za kontakt z pomocą techniczną Rockstar.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
No i co? Halo. Nie dowiedziałem się nic. Drogą mailową taki kontakt, co rewelacja. Pewnie z 5, 4, 5 dni minie, zanim się dowiemy czegokolwiek. A GTA na live'y pograłoby się, co? Widziałem, że Dev miał ostatnio też podobny problem. No i u niego sytuacja, widziałem, chyba nawet odpuścił nawet i nie starał się przekierować tej sprawy do działu technicznego, bo ciśnienie po prostu mu nie pozwoliło na kontynuowanie rozmowy i skończył ją, bo miałem podobne odczucia teraz w trakcie rozmowy z tym konsultantem. Skończył ją po chwili po prostu. Zrezygnowany, wyłożył na to lachę, na ten czas, który włożył, a tam chłop włożył 3,5 roku, nie tak jak ja tutaj ostro rok grałem. No, nie wiem naprawdę, co tutaj w tej sprawie wskuramy. Czekam w takim razie na jakąkolwiek odpowiedź od Rockstaru na maila. Dowiemy się pewnie za 3-4 dni. No oczywiście na live'ach mordy zapraszam Was jak najbardziej. O wszystkim będę na bieżąco Was informował. Mam nadzieję, że jakieś inne konto do pogrania zorganizuję. Nie będziemy zamulać. Przystoju z GTA na pewno na live'ach sobie nie zrobimy, bo jak można by sobie odmówić takiej zabawy. Na ten moment zrezygnowany trochę, żegnam się mordeczki z wami. Mam nadzieję wpadniecie na live'a, jak zawsze o 19:00. Trzymajcie się, yo!
Every.